Cześć.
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 Cześć. Mm.
Mieliśmy nagrywać kolejny <laughs> film, a co to było?
Tak, mieliśmy, słuchajcie, przygotować następny film w naszym cyklu o granicach, ale no
Za ciężko.
za ciężki jak na wolny dzień, jak na wolny czas i
Jak na wakacyjne. <laughs> Jak na wakacyjny czas.
przyjdzie właściwy moment, przyjdzie właściwa pora, a tymczasem mm, zapowiemy następny materiał. Być może
To znaczy jeszcze może go przepleciemy jakimiś, jakimiś granicami, jak, granicami, jak damy radę.
tak, mm, jak damy radę. I następny materiał, być może nie jeden, zobaczymy jak nam to wyjdzie, będzie poświęcony czemu?
Szczęściu.
Szczęściu.
Tak dla odmiany, żeby było trochę bardziej może optymistycznie.
No właśnie, żebyśmy zabrali z niego coś dobrego, żebyśmy się przyjrzeli właśnie temu, co nam przychodzi, co nam przynosi szczęście, co nam przynosi radość, co nas cieszy, daje satysfakcję, daje kolor życiu i co nam daje szczęście.
Co nam daje szczęście?
Chciałem teraz powiedzieć, że zajmiemy się tym subiektywnie i obiektywnie, ale
Da się obiektywnie?
no nie da się. Można się temu poprzyglądać.
Wszystko jest zawsze subiektywne.
No w sumie tak. Czyli zapraszamy Was na następny materiał, na którym poprzyglądamy się, porozmawiamy, porozmawiamy o temacie szczęścia.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.